Długoterminowa inwestycja w lojalność. I tutaj warto podkreślić, co szczególnie ja w to wierzę, że jeżeli wybieramy te młode osoby i niekoniecznie, jak jest wszędzie popularyzowane, że studenci dajemy im tylko odtwórczą pracę, ale pozwalamy im tutaj również wnosić jakąś wartość do firmy. Myślę, że tutaj nawet na przykładzie tego, jak te osoby są później na uczelni, czy wśród kolegów i koleżanek rozmawiają o tym, co robią w pracy, jakimi rzeczami zajmują się, myślę, że śmiało mogą się pochwalić. To też daje tak naprawdę ten właśnie wymiar tej lojalności, że one chcą z nami pracować, chcą z nami się rozwijać i ja też mogę znowu przytoczyć przykład tego, że miałem okazję, czy mam na co dzień okazję bywać w wielu różnych firmach i widzę z boku, jakie jest zaangażowanie różnych pracowników, czy podejście nawet jak rozmawiam z nimi poza nazwę kontaktem z właścicielem, jak, w jaki sposób oni, nie wiem, na, na ile procent się angażują, tak? A młode osoby, jeżeli odpowiednio nimi poprowadzicie, pokierujecie może tak, w pozytywnym znaczeniu, wyznaczycie tą ścieżkę, co mogą u was zrobić, co mogą osiągnąć i gdzie chcielibyśmy być za dwa czy pięć lat, to oni będą z wami.